Cześć, witajcie w drugim dniu. Jestem już spakowana, wyspana przede wszystkim, bardzo fajnie mi się spało. I dzisiaj idę, mam do Łeby 37 km i już wiem, że na pewno tam nie dojdę. Dlatego w połowie drogi gdzieś postanowiłam rozbić namiot. Zobaczymy, jak mi dzisiaj się pójdzie. Plecak się sprawdził, bo plecy mnie w ogóle nie bolą, odczuwam bardzo uda, ale je trochę rozmasowałam i myślę, że jak się rozruszam, to będzie dobrze. Także zjadam śniadanko, owsiankę pyszną, wypijam herbatę i ruszam w drogę. Wyszłam <clears throat> na zewnątrz, jest mega gorąco, słońce tak świeci. Czekajcie, teraz chyba tu muszę skręcić, no. <clears throat> Jest tak ciepło, słońce mega świeci. Podejrzewam, że jak dojdę na plażę, będzie trochę chłodniej, ale generalnie jest cieplej niż wczoraj. Marcin, jeżeli to jest twoja zasługa, <laughs> to wielkie dzięki. Jest cudnie. Zbliżam się do wejścia na plażę i do Słowińskiego Parku Narodowego. To będzie mój najpiękniejszy odcinek. Będę szła... O, czekajcie, jest mapka. Jesteśmy tu w Rowach. Idę tutaj aż tam do Łeby, tylko że tak jak mówię, do Łeby dzisiaj nie dojdę. Chcę się zatrzymać gdzieś po środku mniej więcej trasy. A tu jest moje ulubione miejsce, Czołpino.
I strasznie nie mogę się doczekać, jak tam dojdę, bo naprawdę pogoda jest wyśmienita. Jest tak ciepło, tak słońce świeci. Praktycznie ledwo jakieś chmurki widoczne na niebie. Także ten dzień będzie wymagający, będzie ciężki, bo trasa jest trudna, nie ma żadnego zejścia, żeby się napić, nie wiem, kawy, zjeść coś. Więc idę cały czas po prostu plażą. No będzie trudny, ale będzie też przepiękny. No i dotarłam na plażę. Jak jest cudownie. Ja wiem, że już to powtarzałam, ale po prostu jest tak ciepło. Chyba będę musiała zdjąć bluzę, bo już mi jest gorąco w zasadzie. Ja, no po prostu cudnie. Teraz idę. Najtrudniejszy, ale też najpiękniejszy, jak dla mnie przynajmniej, odcinek przede mną.
Słuchajcie, jest tak gorąco, jest na pewno powyżej 20 stopni. Podejrzewam, że z 25. Jest gorąco po prostu, aż chce się wejść do tej wody. <clears throat> Chociaż rozum podpowiada, że ona jest jeszcze lodowata. W każdym razie planuję sobie zrobić w późniejszym etapie przerwę dłuższą, na tak zwane przerwę tak zwaną obiadową, gdzie zjem sobie pewnie tuńczyka z puszki, którego mam w plecaku. I wtedy myślę, że sprawdzę, jak mocno zimna ta woda jest. Przynajmniej sobie nogi pomoczę. A tymczasem idę dalej, bo przede mną niemal 40 km pustkowia, bez cywilizacji, bez ludzi. I to mi się podoba. Pozdrawiam pana Jacka, który zostawił ślad. Ciekawe, czy to nie jest ten pan, którego minęłam, jak siedziałam na przerwie śniadaniowej, bo jeden taki pan sobie tutaj wędrował. Także jeżeli jakimś cudem wpadnie na YouTubie na ten film, to go pozdrawiam serdecznie. Jest niedaleko Czołpina i tu w tym miejscu jest zatopiony las. No jednakże z tego miejsca już zostało jedynie tylko jakieś wystające pnie. Także nic specjalnego. Ale tak czy inaczej jest tutaj tak pięknie, tak cudnie. Zero ludzi, cisza, spokój, tylko ten szum fal. I jeszcze ta pogoda dzisiaj cudowna, to słońce tak świeci. Za chwilę planuję sobie zrobić taką dłuższą przerwę. I może się trochę poopalam. <laughs> Robię sobie dłuższą przerwę. Muszę się trochę poopalać, bo słońce jest tak cudne, że żal nie skorzystać. Ale najpierw <clears throat> idę do wody. Nie no, idę tylko nogi pomoczyć, bo woda jest zimna. Ach, no, jest lodowata jeszcze. Więc jestem w połowie drogi do mojego wyznaczonego celu. Dlatego postanowiłam sobie uciąć trochę drzemkę. <laughs> Nie no, zrobię sobie teraz dłuższą przerwę, tak zwaną obiadową, zjem coś takiego bardziej konkretnego i około godziny będę tak sobie tutaj odpoczywać. No i piasek. No i potem ruszam dalej i będę musiała gdzieś poszukać miejsca na namiot, bo do Łeby no nie jestem w stanie dojść. To by była dla mnie <laughs> śmierć chyba. Także dzisiaj nocka pod namiotem. I mówię, jeszcze połowa drogi i będę odpoczywać.
Plaża Czołpino. Moje ukochane miejsce na wybrzeżu. Oczywiście pustki, chociaż tam z tyłu widziałam jacyś chyba uczniowie przyszli z Czołpina, ale tak poza tym to po prostu jest pusto. Plaża jest bardzo szeroka, taka dzika, bo jest częścią Słowińskiego Parku Narodowego. Więc tak to wygląda. Uwielbiam to miejsce. Teraz idę w kierunku Wydmy Czołpińskiej, no ale już nie będę na nią wchodziła, bo żeby do niej dojść, trzeba zejść tutaj z plaży i iść w głąb lądu, na to już nie mam sił, także ja idę dalej przed siebie. A idę boso. Zrobił mi się pęcherz na palcu, dlatego też po tej mojej przerwie obiadowej zdjęłam buty i postanowiłam, że dzisiejszy dzień zakończę na bosaka. Jest super.
O, i tutaj, kochani, macie wejście. To jest wejście na plażę generalnie. Jest tak zasypany, jest tak wysoko tutaj, że trzeba się troszkę wspiąć. I tutaj mamy wejście, znaczy na szlak kierujący nas do latarni w Czołpinie. Już kiedyś we wcześniejszych filmach Wam ją pokazywałam. Także już tym razem nic nie będę więcej o niej mówiła. Wróćcie sobie do mojego podsumowania z Czołpina. A dalej będzie za chwilę wejście na Wydmę Czołpińską. Tam w oddali może tego nie widać, ale ja już widzę, że jest tabliczka, która kieruje nas na Wydmę Czołpińską. Od wejścia tam do latarni chyba przeszłam jakieś 2 kilometry. No więc jednak kawałek trzeba przejść, żeby się do tej wydmy dostać, ale uwierzcie mi, że naprawdę warto. Ja już tam nie będę wchodziła, bo to jest zbyt daleko, żeby tam zboczyć z trasy. Dlatego, tak jak już wcześniej mówiłam, odsyłam Was do mojego poprzedniego filmiku z Czołpina. Tam sobie możecie oglądać ujęcia z tego miejsca. A Wam jeszcze pokażę, jak tu jest pięknie.
Ok, zakończyłam dzisiaj moją wędrówkę. Jestem już w namiocie, zrobiłam 20 km. Do Łeby <clears throat> zostało mi jakieś chyba 15, 17, jakoś tak. No ale nie mam już po prostu siły, jeszcze zaczęła mi noga coś tam szwankować. Rozbijam namiot, mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wygoni. Rano szybko wstanę i zostawię to miejsce takim, jakim je zastałam. Szybko, ładnie wszystko posprzątam. No ale po prostu no nie dam rady dojść, żeby gdzieś tam poszukać jakiegoś pokoju. Także teraz już odpoczywam, jest godzina chyba, nie wiem która, 20 prawie. Jest prawie 20, więc położę się za chwilę spać i szybko rano wstanę. I to tyle na dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie jutro. Dzisiaj była piękna pogoda, słoneczko świeciło i teraz właśnie czuję powtórkę z zeszłego roku. Jestem opalona, zjarana, mimo że miałam ten plecak dość wysoko. Och, tu mam chyba też od plecaka ślady. Generalnie mam ręce bardzo opalone, czuję właśnie, że mam najbardziej tą prawą, bo tak to słońce świeciło z tej strony. Także no, powtórka z zeszłego roku jest, ale i tak jest lepiej. Dobra, kończę to moje biadolenie, idę się kłaść, odpoczywać i tymczasem do kolejnego dnia życzę Wam samych przyjemności. Pa!